Witam w Centrum Dowodzenia Broni Podświadomej.
Stworzenia nie z tej ziemi w październiku w kinie dla graczy.
Można rozpocząć swap.
Tylko Kylie może zapobiec uwolnieniu wirusa robota. Swap.
Jeżeli udowodnisz, że życie ludzkie przedstawia jakąś wartość, unicestwienie można powstrzymać.
Czy przybyszowi z kosmosu uda się ocalić ludzkość? Dzień, w którym zatrzymała się Ziemia.
O co chodzi? Gwiazda spada.
Przybyli, aby podbić Ziemię. Bunt obcych.
Boże, twój rap to dynamit.
Raperzy kontra zmutowany wąż. Morderczy mutant.
Reinwestuję odsetki, żeby odsetki za kolejny okres dotyczyły sumy pożyczki z odsetkami.